Dzień dobry, nazywam się Tomasz Golański i jestem prezesem firmy BUDOTOM Pompy Ciepła. Chciałbym podziękować Państwu za tak liczne odwiedzenie naszego stoiska na targach energii odnawialnej ENEX. Z Kielc zabierzemy ze sobą nie tylko dobre wspomnienia, ale również mnóstwo kontaktów, które zasilą portfolio naszych klientów. Już dzisiaj zapraszam Państwa na spotkanie z nami na targach w Drzonkowie koło Zielonej Góry, które odbędą się w dniach piątego szóstego marca. Do zobaczenia.